Siodaz! Bardzo necznyos, tylko witam was w kolejną odcinku Star Wars Squadrons Składąc... Znowu muszę z, z, z nimi gadać, Przez, gadałem przed gadałem w poprzednim odcinku Pominijmy to. Bo już to słyszeliśmy w, w poprzednim odcinku. Idziemy na odprawę science of project starhawk agent cat article oh, then we will proceed as planned oh hello captain is this the oh, to new ten, so, uh, robot, mate, okay. valuable addition to the squadron wouldn't you say indeed That's good. securing agent thorn you've exceeded your previous statistics by oh forgive me i'm so familiar with your profile that i forgot we haven't actually met. russia. <laughs> i'm lt. 514, imperial intelligence. you poznač. eager to analyze your performance in the upcoming mission. captain carroll, shall we proceed with the briefing? okay. Agent We've learned that a convoy of New Republic engineers is traveling. Starhawk's secret base. A charted path leads them straight through the contested territory of Desevero. According to information, the convoy will attempt to conceal its presence in a local debris field. We'll the convoy through the wreckage and allow them to jump to hyperspace.

Hosnian Prime. Ja Wiecie to, to, to jest to później będzie stolica nowej republiki. To ja zostanie w przebudzeniu mocy zniszczona. Cały układ. Ho Hosnian. Przez ba bazę statki killer. Hmm, trochę znam się. Także jest. Do dobrze. Dobra, pogadajmy sobie po kolei. Za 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 zacznijmy od Sola. Od, od Sola. Zacznijmy od Sola. It's good to see Damy radę. Ciekawe, czy jest, będzie kiedy, kiedy będzie ten. Fallen Order 2. Czekam też na, na tą getę na pewno. Także. Ciekawe, czy tu będą jakieś, nie wiem, deteki jakieś zrobią.

No to co się dzieje w miejscu w tym samym cza czasie czasie cza Chyba jest nawet ko ko końcówka imperium tuż przed bitwą hmm. pod tym e e na droku. Pod Nadralko Przecież, tak? Chyba tak. No nie. Mniej, mniej więcej to tak będzie. O, ale fajnie, że wspominali. Idem wersję. Podoba mi się. Tak, to jest fajne, że wspominają. Idem wersję. I, I ma nowy statek. a guitar. Must to... All this wreckage... What happened here? Captain Amos is bloodthirsty. He's baited the rebels into pointless... I've lost several destroyers by the look of it. At least his recklessness them us to stay <laughs> hidden. Stay <laughs> together and keep your distance. The <nie>? convoy can't know we're tracking them. Yes, sir. <laughs> Titan 3's radar jammer will make it harder for the enemy to track you. Use it wisely. We're off their radar. Let's use those debris clusters as cover and close in on the convoy. But don't boost your engines. It puts the entire mission at risk. Plus, some rush. Musimy jak zwykle ten tutaj wziąć. patience it's smarter to hit them at the source than slow them down let's get closer take cover in that debris you're approaching too quickly overseer we're in position patience patience remember what we learned in the battle of the we cannot afford to be detected to tell you ma teraz a star destroyer tormentor is emerging a 10th century chwila we Oszef. No, wy Zwalczcie tam. Sąd. Zwalcie te rakiety typie Co on robi, ten cwell? Pytam się. Nie mogę trafić. Ile tych rakiet teraz będzie? Rozwalcie mi to Staram się, jak mogę Chyba chodnili przed własnymi ludźmi. To jest jakiś. Co to było? Co robimy? W ogóle. wings on radar Titan 3 disable the convoy ships with your ion lasers we'll cover you <laughs> Es ja będę eskortował tutaj tych, Aż muszę zniszczyć, nawet pierwszy myśliwca, więc co to jest w ogóle.

the <laughs> shall be mine alone. Shuttle team, yeah, prepare to board. Seize the data. Find out where these ships were headed. Titan 3, help us finish off the enemy fighters. That's That's your target. Mm. That's your one or two. one Chyba. Jeden albo dwa zostały. Ich mich nicht beschlagen. Dinkie. Watch Začetom. Jamming successful, Titan Three. I jammed their radar. Data is safely aboard the Abyssian. Decrypting it now. Captain, the Tormentor is taking heavy fire. Its destruction is imminent. That fool. Ez, what is

No i straciliśmy Amosa przez jego Pychę i tak dalej. No i jest idiotem. Temu to niszczycie, tak nie wyłączna W ogóle takie mało tych medali Zostaje ukończenie misji i tam 5 sekund Bez bez umierania jest Tak dalej, tak dalej Uu. Tego nie wiedziałem, że takie są medale. ale to się będzie robić później. Jak do telefonu BA i trzeba. Będziemy kończyć. 20 minut mamy, 23, 24 ben, będzie więc chyba najkrótszy odcinek. Oprócz tego pierwszego, oczywiście. Także. Nie jest źle. Hey, pal. Over here. Dobra, to później podejdziemy. Ja chcę, tu z Wami pożegnał. Jeśli Wam się podobało, to się w górę, komentarz, sub, a my się widzimy w następnym odcinku. Trzymajcie się, do cześć. zobaczenia. I cześć!